Dziełem przypadku było to, że pojawiłem się na ulicy Puławskiej, w miejscu, gdzie niemal dobę wcześniej dokonano reorganizacji ruchu. No i nie mogłem się oprzeć, zapraszam Was do mrożącej krew w żyłach przejażdżki ulicą Puławską po nowemu. Są tutaj trzy pasy, jak który prowadzi, informuje znak F dziesięć, środkowy okazuje się być buspasem, z lewego skręcimy w lewo, prawym pojedziemy tylko na wprost. Duplikat tego znaku po lewej stronie pokazuje troszkę inaczej, czyli dwa są na wprost, jeden skręca i zero buspasa. Dodatkowo, nie wiedzieć czemu, białe linie przerywane zastąpiono, zamalowano żółtymi liniami przerywanymi. Dziwna sytuacja. O kierunkach ruchu informuje nas przed samym skrzyżowaniem kolejny znak F dziesięć. Trzy pasy skręcają w lewo, dwa prowadzą na wprost i korespondują z tym kierunkami ruchu strzałki kierunkowe wymalowane bezpośrednio na asfalcie. Trochę dziwi, że za trzecim pasem, licząc od prawej, mamy podwójną ciągłą. Ale co tam. E, zaraz za skrzyżowaniem kolejny znak F dziesięć. Tym razem dowiadujemy się, że trzy pasy prowadzą na wprost, a skrajnie prawy pas czwarty skręca. Znowuż mamy podwójną ciągłą, która oddziela e, jezdnię dla przeciwnych kierunków ruchu i dość spory ruch. Wszyscy jadą pod prąd. Apogeum tego pod prąd osiągamy tutaj, zaraz za skrzyżowaniem z Rakowiecką, bo znak D trzy pokazuje, że jednak jedziemy drogą jednokierunkową. Dziwne te wymalowania na asfalcie. I co ciekawe, ten znak D trzy powtarzany jest za każdym skrzyżowaniem z ulicą Puławską. Drugą dziwną rzeczą jest to, że ten środkowy, najwęższy pas pozostaje sierotą. No i służy chyba tylko do wyprzedzania rowerzystów czy innych zawalidróg. Swoją drogą właściwie nikt tutaj jakoś się specjalnie nie przejmuje tą podwójną ciągłą i non-stop albo jakieś wyprzedzanie jest grane, albo nawet jazda regularnie tym pasem. A tak zupełnie poważnie to kwestia jest też tego typu, że mimo tak wąskich pasów, takiej dziwnej organizacji ruchu nie ma tu żadnych ograniczeń prędkości. No cóż, bywa. Pan się zmitygował w ostatnim momencie. Natomiast ten twardo do końca jechał na wprost. Trochę mu szykana przeszkodziła, ale dał radę. Jak to wygląda z przeciwnego kierunku, czyli jadąc do centrum? Informacja jest taka, że skrajnie prawy to buspas i drugi pas po lewej to jest pas zwykły, którym powinienem się poruszać. Niemniej jednak ten zwykły pas lewy momentalnie się kończy. No i tutaj duża radość, jest to pierwsze miejsce, gdzie legalnie w Warszawie można rowerem jeździć po buspasie. Skrajnie prawy miał być buspas, tamten się nam skończył.
Tutaj lekki korek, dzięki światłom, ale też dziwnie dużemu ruchowi z ulicy po prawej stronie. No i na wprost chciałby się pojechać, ale tam stoi zakaz ruchu. Z jakimiś wykluczeniami, ale nie zdążyłem przeczytać. Jadę więc przez torowisko, nakaz jazdy na wprost, chociaż tak nie do końca na wprost. I tutaj same ciągłe. Na który pas bym nie wjechał, muszę przeciąć ciągłą. No chyba że ta ciągła z tą przerywaną tworzą jednak linię jednostronnie przekraczaną. No i dopiero tutaj mamy ten buspas zapowiadany wcześniej. Informuje nas o tym taka tablica, nie wiem, ostrzegawcza chyba, bo to nie jest formalne oznakowanie. Dalej nakaz jazdy na wprost i droga z pierwszeństwem, mimo że po lewej stronie mamy podwójną ciągłą i donikąd skręcać nie wolno. To dość zaskakujące. Zresztą to samo oznakowanie jest powtórzone tutaj, tym razem mam już więcej czasu i mogę się przyjrzeć, że te znaki jednak są skasowane. Ustawiono je po coś, ale nie do końca wiadomo po co. <clears throat> No i tutaj docieramy do skrzyżowania z Rakowiecką. Nakaz jazdy na wprost, czyli zlikwidowana została możliwość skrętu w Rakowiecką. Tutaj kolejny znak F dziesięć. Po prawej jest buspas w dalszym ciągu. Buspas prowadzi na wprost, natomiast można normalnie nim tylko skręcać w prawo. A ja jadę pasem, który powinien prowadzić na wprost i to jest właściwie jedyny legalny pas na wprost dla nieautobusów oraz innych pojazdów dopuszczonych. Także kierujący skręcał w prawo z prawego pasa, wszystko się zgadza, a ja jadę na wprost jedynie słusznym pasem dla nieautobusów i pojazdów niedopuszczonych. No niemniej jednak wyszło na to, że wyjechałem na czołówkę. I w pewnym momencie można mieć wątpliwości, bo kierunki na pasach ruchu wyrażone strzałkami pokazują, że trochę nie tak wjechaliśmy. Wracam jeszcze do tego miejsca, gdzie się na Puławską pod prąd <laughs> nie wjeżdża. No i wszyscy w tym miejscu jadą po tych ciągłych i jadą buspasem. Tej informacji ewidentnie tutaj zabrakło. Zresztą ten pas, jak już można było zobaczyć wcześniej, no taki jest dość <laughs> problematyczny, raczej służy do wyprzedzania. Praktyka pokazuje, niż do jazdy. Tutaj tylko autobus pojechał prawidłowo. A wracając jeszcze wcześniej do tego skrzyżowania z ulicą Willową, tutaj się tworzą korki i tak jak powiedziałem wcześniej, zaskakująco duży ruch pochodzi z ulicy takiej bardzo osiedlowo-wewnętrznej, można by powiedzieć, ulicy Willowej po prawej stronie. Teraz możemy doczytać, co tam na tablicy naskrobano, dojazd tylko do posesji oraz pojazdów budowy. A to dlaczego? A to dlatego, że ten odcinek nie dojeżdża do skrzyżowania, tylko musimy skręcić w Olszewską, później musimy skręcić w Chocimską w prawo znowu, a później w prawo w Willową jesteśmy w miejscu, w którym jeszcze raz możemy zjechać, wjechać pod zakaz. Co ciekawe, na ulicy Rejtana jakieś prace są jeszcze prowadzone i zdjęto oznakowanie świadczące o tym, że ta ulica jest jednokierunkowa.
Czyli formalnie można by było tutaj poruszać się w dwóch kierunkach, ba, nawet nie zauważywszy znaku P cztery podwójnej ciągłej, skręcić w lewo. Jeśli sądzicie natomiast, że wydarzenie z tym wjazdem pod prąd to był jakiś jednostkowy przypadek, otóż nie. Wszyscy tutaj jadą pod prąd, wszyscy wjeżdżają tak, że blokują cały pas, który jako jedyny uprawnia do jazdy na wprost. No i to właściwie na każdym cyklu rzecz się dzieje. Niestety jest tutaj olbrzymi bałagan i fatalne oznakowanie. Wiem, są wakacje i urlopy zaskoczyły nas wszystkich. No ale na Boga, to nie jest sytuacja awaryjna, tylko zaplanowana wcześniej zmiana ruchu na jednym z większych skrzyżowań w stolicy. Lepiej oznakowane bywają zmiany ruchu w Pipidówce Siedlisku, a my tu mamy olbrzymie natężenie ruchu, dwa miliony mieszkańców. Organizację chyba ktoś musiał zatwierdzić, ktoś inny dopuścić drogę do ruchu i tak dalej. Czy ktoś prowadzi kontrole wykonawcze na drodze, czy też wszystko kończy się na etapie podbicia kwitków w biurze? A później jeden pan Henio odbiera z magazynu konkretną liczbę znaków, aby inny pan Henio ustawił je, żeby się tam na sztuki zgadzało. Naprawdę wszyscy w Z D M-ie pojechali na wakacje i nie ma kto dopilnować tak ważnej rzeczy? No, to ja, proszę Państwa, zgłaszam się na ochotnika. Poważnie, dodatkowo zająłbym się jeszcze drogami dla rowerów. No tak, wiem, nic z tego nie będzie. Brak mi podstawowej kompetencji. Ja przecież nikogo ważnego nie znam, ani w ratuszu, ani w Z D M-ie. No cóż. A tak poważnie, poważnie. Czy naprawdę musi dojść do jakiejś spektakularnej czołówki, aby ktoś sytuację zauważył i naprawił? Apeluję o działanie, bo będzie tu Armagedon.